Polskie Stowarzyszenie Walk Rycerskich powstało 2 lata temu i stworzyliśmy jednostkę, która będzie odpowiedzialna za nową dyscyplinę sportu, która zaczynała się rodzić w Polsce już kilka lat wcześniej. Natomiast było to wszystko robione amatorsko, była to nasza pasja. Wszyscy się wywodzimy właśnie z rekonstrukcji i Grunwald jest to miejsce magiczne właśnie dla każdego zawodnika w tej nowej dyscyplinie sportu, bo jest to cały czas dla nas najważniejszy punkt w sezonie i najważniejszy turniej, najbardziej prestiżowy, bo tu są właśnie wszyscy rycerze i wygrać turniej grunwaldzki dla takiego sportowca rycerza jest to właśnie największy prestiż.
Igrzyska olimpijskie dla
Dokładnie. Turnieje, w których zaczęli brać udział Polacy nie tylko w Polsce, ale też na wyjazdach zagranicznych, turnieje międzynarodowe, stworzyły reprezentację, która zaczęła się na początku sama formować z ludzi, którzy chcieli się pokazać właśnie za granicą, reprezentować nasz kraj. Natomiast później zaczęliśmy robić to coraz bardziej profesjonalnie i stworzyliśmy cały szereg turniejów eliminacyjnych, które mają pokazać, kto do tej kadry, kto jest właśnie najlepszym w Polsce, który będzie najbardziej godnie reprezentował nasz kraj na imprezach międzynarodowych, w tym na Bitwie Narodów, która jest dla nas najwyższą rangą, bo to są Mistrzostwa Świata.
Czy to sport popularny w Polsce?
W tej chwili w naszych eliminacjach, czyli ludzi, którzy pretendują do kadry, startuje około 150 zawodników i myślę, że to jest realna liczba, która pokazuje, ile osób trenuje na tyle profesjonalnie, żeby po prostu myśleć o kadrze. Cała Europa Zachodnia patrzy na nas. Tu mamy bardzo właśnie dobre stosunki i ze Stanami Zjednoczonymi, i z innymi krajami, które na pierwszy rzut oka ciężko skojarzyć z walkami rycerskimi, ponieważ w tej rodzinie jest już i Australia, i Nowa Zelandia, i Japonia, która też walczy w zbrojach średniowiecznych z Europy, także tu akurat na całym świecie widać progres i coraz większą popularność tego naszego sportu. Natomiast Polska spełnia właśnie takie ogniwo, które jest ważną jednostką, żeby propagować to właśnie na Zachodzie. Cały Zachód Europy na nas patrzy, bo